Arkadio, bardzo się cieszymy, że chciałeś wziąć udział w Smalu. Pierwsze moje pytanie do Ciebie jest takie, jakie jest Twoje wrażenie lubelskiej młodzieży?
W ogóle otwarta, naprawdę fajna młodzież, która widać, że czerpie coś z tego, co my mogliśmy jakby w jakiś sposób zaprezentować i była ta reakcja, co jakby bardzo lubię. Jeżeli jest reakcja, no to jest zawodowo, więc genialne wrażenia i jakby pierwsze wrażenie zostanie na pewno pozytywne.
Super, bardzo się cieszę. Z tego co wiem, często Twoją publicznością jest właśnie młodzież i oprócz tego, że dajesz koncert, że śpiewasz, rapujesz, mówisz też coś o sobie, świadectwo i mówisz o swojej historii życia. Dlaczego tak? Dlaczego do młodzieży?
Jakby przede wszystkim jeśli chodzi o rap, to rap jest taką formą przekazu bardzo naturalną i wynikającą z życia danego człowieka. Więc to jak żyję, to o tym mówię. I teraz też może wyglądam trochę starzej, ale lat mam 24, więc nie tak dużo i jakby niedawno przeżywałem różne rzeczy, które tutaj wszyscy przeżywali, nie? I dlatego młodzież, myślę, chociaż bardzo też docierają do mnie często wieści, że starsi ludzie też się często motywują na przykład tym, co ja robię. Więc to jest dla mnie też genialne, że starsi ludzie motywują się tym i jakieś zmiany się dokonują w ich życiu, bo przede wszystkim o to chodzi, nie? Mówiłaś o tym, że nie tylko muzyka, ale także mówienie, tak? Bo moja historia życiowa jakby tak się ułożyła, że w końcu dostałem taki sygnał z góry, żeby o tym mówić, żeby się tym dzielić, żeby tym ubogacać ludzi, żeby dawać świadectwo, żeby w ten sposób funkcjonować i w ten sposób iść przez życie. Więc też w trakcie koncertu zawsze jakieś przeplatane rzeczy związane z życiem, nie tylko ta muzyka, po to, żeby ubogacić, po to, żeby się podzielić w tym klimacie.
Jak uważasz, przed czym tak naprawdę najbardziej dzisiaj trzeba młodzież przestrzegać? Nie wiem, ty mówiłeś o swoich różnych przejściach z różnymi rzeczami, że co jest takim największym zagrożeniem dzisiaj dla młodych ludzi?
Ja zawsze jakby z mojego serca wynika to, żeby nigdy nie mówić o zagrożeniach, o ostrzeżeniach, o zakazach, o tym, czego nie można, o tych kwestiach, tylko pokazać drogę, która będzie pasjonowała tego człowieka. Bo jeżeli ktoś będzie żył w swoim życiu tak, jak mu mówi jego serce, jeżeli będzie robił to, co kocha, nie mówimy tutaj o rzeczach, że okej, kochasz zabijać, to zabijaj. No zupełnie nie o to chodzi, to jest niezgodne z sercem, nie? Coś, co człowiek kocha robić i jest zgodne z jego sercem, to wtedy automatycznie te wszystkie rzeczy są nam niepotrzebne, nie? Wszystkie, nie wiem, zabawiacze i tak dalej, Nawet człowiek nie ma czasu o nich myśleć. Ostatnio się zastanawiałem, co to jest nuda na przykład. Nie pamiętam, kiedy się nudziłem, nie? Odkąd żyję z Panem Bogiem. Nie pamiętam, kiedy się nudziłem, zawsze jest coś do zrobienia, zawsze jest coś pasjonującego, zawsze można przeczytać jakąś książkę czy dobre pismo. Różne rzeczy można robić, naprawdę ciekawe. Po prostu.
No właśnie, powiedziałeś o Panu Bogu. I jak to jest, że jak może w ogóle być droga z Panem Bogiem fascynująca? Droga w kościele.
Nie widzę żadnej innej po prostu.
No bo...
Jeżeli nie jest fascynująca, to nie jest drogą z Panem Bogiem. Jest sztuczną jakąś drogą wyimaginowaną jakimś, nie wiem, pustą tradycją na przykład, albo ja kocham tradycję, nie? Żeby nie, zupełnie nie o to mi chodzi, że tradycja jest zła. I po prostu nie widzę, jeżeli ktoś idzie z Panem Bogiem, to musi być nim zafascynowany. On czasami jest w ukryciu w jakiś sposób i trzeba się jakoś przebijać, ja to mówię, odkrywać siebie po to, żeby ten kontakt nawiązywać. Myślę, że to jest tak fascynująca droga, że po prostu nie ma innej takiej na ziemi.
Czyli żeby to wybrzmiało, bycie katolikiem, bycie w kościele, bycie człowiekiem wierzącym to nie jest obciach. Nawet dla rapera.
Kiedyś myślałem, że to jest bardzo duży obciach, jak widziałem, kojarzył mi się kościół z chłopakami, którzy w wąskich spodniach w kantkę po prostu chodzą i jeszcze czasami gdzieś tam ta alba ma taki zapach nieładny na przykład, bo tam się komuś nie chce, coś tam. Miałem taki obraz. Teraz widzę, że sztuczny, jak moje życie się zmieniło. Nie jest to żadnym obciachem, jest to wręcz powodem do dumy. Ja też jestem jakby, takie mam nastawienie, że staram się ewangelizować życiem. Na przykład gdybyśmy się spotkali na ulicy, to nie w moim stylu jest powiedzenie ci, że Jezus cię bardzo kocha. Nie w moim stylu. Moim stylem jest pokazanie swoim życiem, że tak jest faktycznie. I ty w tym momencie możesz mnie zobaczyć uśmiechniętego na przystanku, ja coś ci powiem, kurczę, wiesz, fajnie, że autobus za chwilę przyjeżdża, a ktoś się mnie zapyta, ty czemu ty jesteś taki zadowolony?
Mhm.
Ja wtedy mam prawo odpowiedzieć. Taka jest zasada w naszej wspólnocie, że wtedy zapala się tak zwane zielone światełko, zielona lampka i można wtedy mówić.
Super. Więc tak jak mówisz o swoim codziennym życiu, co robisz tak na co dzień?
Na co dzień. Jestem montażystą dźwiękowym też, więc nasza firma, mówię nasza, bo mój brat ją założył, zaczynaliśmy od 2-3 osób, teraz ma 14, więc też niesamowicie Pan Bóg błogosławi. Wydajemy różne audiobooki związane z wiarą, związane z motywacją, związane z życiem ewangelicznym. I ja jestem montażystą dźwiękowym, rejestruję to i więc na co dzień mam taką małą, bo to jest tam jakieś pół etatu mniej więcej, i jeżdżę, spotykam się z ludźmi, prowadzimy warsztaty, prowadzimy spotkania pod tytułem Rób to, co kochasz, w którym używamy i filmików, w którym używamy muzyki, właśnie świadectwa, mówienia konferencji. Ostatnio też prowadziłem na przykład takie regularne warsztaty z młodzieżą przez wakacje, gdzie zbieraliśmy się, rzucaliśmy jakiś temat, pisaliśmy sobie, ja z nimi pisałem, I tworzyliśmy jakieś utwory, więc jest spektrum po prostu rzeczy. Napisałem książkę, więc dużo też piszę, pisałem bloga przez jakiś czas, ostatnio zaczynam pisać jakieś nowe zupełnie rzeczy, więc mój dzień jest taki bardzo rozstrzelony, a przede wszystkim jakby od 4 miesięcy spotykam się na co dzień ze swoim synkiem, to jest niesamowita rzecz. Czasami się nie da na co dzień, chociaż nie, niby wczoraj dzisiaj wyjechałem i jutro znowu go będę widział w nocy, bo w nocy, więc nie ma takiej tragedii. W sensie nie jest tak, że mnie nie ma w ogóle w domu i to mnie bardzo cieszy. Czyli takie życie, rodzina plus pasja, tak bym to określił.
Super. A jeśli oprócz rapu, jakieś twoje pasje, nie wiem, coś, co robisz w wolnym czasie, jak odpoczywasz może?
Lubię bardzo jeździć na snowboardzie, to jest jedna z rzeczy. Kiedyś grałem dużo w koszykówkę, ostatnio o tym myślałem, że trzeba do tego powrócić, ale też bardzo lubię pisać. To jest coś, co gdzieś pochłania mój czas i jakby to jest to, co zajmuje mój czas często.
Dobra, teraz tak, tutaj masz w ręku czasopismo Wzrastanie. Twoje skojarzenie z tym słowem, wzrastanie, co to jest w ogóle dla ciebie? Co oznacza wzrastanie?
Wzrastanie to dla mnie dobre przesłanie na pewno, bo wzrastać to jest nasze powołanie. W sensie człowiek jest powołany do tego, żeby nieustannie się rozwijać. Jeżeli człowiek się rozwija, to ukazuje chwałę Bożą w swoim życiu. Tak myślę. I teraz, jeżeli macie wzrastanie, to chodzi o to, czytając to, żeby wzrastać, kiedy człowiek czyta. Więc takie są moje skojarzenia i myślę, że jest tutaj dużo bogatych treści, które można wykorzystać i sam chętnie zabieram ten egzemplarz, chyba że mi porwiecie.
<laughs> Nie, no już zostawimy. <laughs>
Bardzo dziękuję. I zobaczę, o co tutaj chodzi w tym waszym wzrastaniu.
W takim razie bardzo dziękuję ci za rozmowę, za twój pobyt tutaj na Smalu i zachęcam do przeczytania. I myślę, że też nasi czytelnicy się zachęcą przez ten wywiad do poznania twojej muzyki i także do czytania Wzrastania. Dzięki wielkie.
Bardzo ci dziękuję. Zabieram to ze sobą jak najbardziej. Pozdrawiam serdecznie wszystkich czytelników Wzrastania i po prostu życzę tego, żeby się nieustannie rozwijać.
Dobra.
<laughs> Dzięki.
Któregoś dnia dopadnie Bóg i powiedział, że jest tym, który jest i że nie ma innych dróg. MC misyjne nie bierze się znikąd. Tak sywa to wynik tego, że duch nie zniknął. Nie rzucam rymów na wiatr, tylko rzucam je na beat, żebyś poczuł, że owieczki nie milczą. Doświadczony jak Hiob przez Boga to nie slogan. Pozdrawiam każdego wroga. Często myślę sobie, że to na nic, ale wtedy zaczynam tonąć jak Titanic. Dziękuję tym, którzy za mnie się modlą. Modlę się za tych, którzy nadal nie mogą uwierzyć w cuda, który uczynił Bóg, żeby wreszcie przekroczyli Jego święty próg. Ile znaków jeszcze potrzebujesz, by uwierzyć w cud? Nie pozwól, by ten świat ci znów zabrał.